He puts his hand in mine.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno mój filmik się nie pojawił. Co nie znaczy, że nie byłem na rybach, po prostu nie było żadnych efektów, były to krótkie zasiadki, też przerywane. Nagle musiałem wracać do pracy, zmieniłem pracę i teraz muszę być bardzo dyspozycyjny po prostu. Jak już się domyślacie, nie bez powodu klęczę tutaj przed matą, więc wspaniałe rozpoczęcie kolejnego odcinka. Jestem w Niemczech, w miejscowości Kölpinsee. Miejscowość ta wzięła swoją nazwę od tego jeziora, które się za mną znajduje, Kölpinsee, 200 metrów na północ, czyli za kamerą znajduje się Morze Bałtyckie. Dlaczego tutaj? No bo po prostu mam najbliżej. Mieszkam w Świnoujściu, pracuję po niemieckiej stronie i najbliżej mam po prostu na jeziora, które znajdują się tu na wyspie właśnie po niemieckiej stronie. Polecił mi to znajomy karpiarz, to jezioro. Taki młody chłopak, który karpiuje tutaj praktycznie od smarkacza i powiedział, że tutaj przyjechał, bo naprawdę warto, bo jest to miejscowość turystyczna, jest tu mało wędkarzy karpiowych. Negatywem jest to, że dużo ludzi wypożycza sobie to łódki. Swoją prywatną łódką o dziwo nie można pływać, tylko wypożyczoną. Rowery wodne przepływają i tak dalej. Turyści tu zaglądają, ale są tu karpie, dlatego tu przyjechałem. Także to jest też przygotowanie w sensie taki mały trening przed moją jesienną zasiadką. To będzie prawdopodobnie zasiadka życia, zobaczycie. Mniejsza o to, ale jest to też miejscowość turystyczna, dlatego postanowiłem też sobie troszkę poćwiczyć tak, koncentrować się na łowieniu, mimo że non-stop ktoś tutaj przeszkadza, bo wchodzą ciekawscy, turyści, robią sobie zdjęcia, zwiedzają i tak dalej. Więc jest to jednocześnie dla mnie przyjemna zasiadka w sensie wędkarskim, a jednocześnie trening cierpliwości. Ściągnę tylko zegarek, żeby przypadkiem nie uszkodzić ryby. No i pokażmy wam pierwszego karpika z tego jeziora. Nieduży, bo nieduży, 7300, ale bardzo mnie cieszy.
De facto jest to mój pierwszy dziki karp złowiony w tym roku. Dotychczas mi się nie poszczęściło. Tym bardziej mnie ten cieszy. No i w pysku jeden jedyny ślad po haczyku moim. Zdezynfekuję go oczywiście zaraz. Niech rośnie. Wypchany brzuch, więc szykuje się do tarła prawdopodobnie. Na to wszystko wygląda, tak? Brzuszek mięciutki. To jest tarlak. Także jeszcze się tu nie wytarły. No dobra, trzeba go zdezynfekować. I dajemy. Na to wyciągnąłem właśnie tego karpia. Tutaj ciężarek centryczny. Do metody taki, oklejam go zanętą z dodatkiem kukurydzy. Krótki przyponik z takim pop-upowym pozycjonerem, takim długim kickersem. No i tak jak mówiłem, kulka tonąca, Pseudobaits i pop-up truskawkowy Pseudobaits. To jest taki grzybeczek, bałwanik. To jest bardziej bałwanik, bo może tak nie wygląda, ale jest bardzo wolno tonący. Jest tu muliste dno, dlatego chcę, żeby mi po prostu powoli opadał i na tym mulistym dnie właśnie się osadzał ten zestaw. Także to wędruje znowu do wody, łącznie z woreczkiem PVA, z całymi kulkami truskawkowymi. Kobrą wstrzeliwuję dookoła też kulki truskawkowe i 2-3 spomby ugotowanej kukurydzy na to. No i dało efekt. Prosty sposób. Dobry wieczór. Udało się. Mój pierwszy mały pełnołuski z tego jeziorka.
23:50. Zrobił mi bałagan na trzech wędkach. <laughs> Mam wąskie stanowisko i po prostu w te i we w te chodzi. No. Ale się udało. Cieszę się. Wziął na kulkę GLM Pseudo Baits z zieloną kukurydzą na to. Kulka też jest zielona, ciemnozielona. Pokażę wam jutro. Jak na razie jeden na truskawkę, jeden na GLM. No dobra, trzeba go wypuścić. Jest. Jest. Piękny karpik. Piękny karpik. Ale walczył. 7,5 kilo. Myślałem, że jest większy. Ale przepiękne łuski ma. I wziął na truskawkę znowu. Pojechał jak szaleniec. Przy brzegu miałem naprawdę ostrą walkę z nim. Silne, mocne karpie w tym jeziorku są. Przepiękne. Patrzcie. Piękne łuski. Trzeci karp. <laughs> Super. Dzień dobry. Troszkę mi zimno się zrobiło. 5 rano. Pobudka. Pełnołuski karpik melduje się na macie. Proszę bardzo. Walczył jak szalony. Ale pięknie ubarwiony, aż czerwony taki. Piękny. I znowu na GLM, więc jest 2-2. Truskawka GLM 2-2. Ananas, który jest zarzucony, nie jest w ogóle tykany nawet. Ważne, że biorą. Nie są to jakieś rekordowe sztuki, ale karpie. Następny. Jeden, jedyny ślad po haku. Nigdy nie łowiony.
O to chodzi. Widzieliście akcję. <laughs> Odwracam się po wypuszczeniu ryby. Patrzę, a mi szarpie szczytówką. Nie pojechał, tylko szarpał się. Stał w miejscu i szarpał. 6,5 kilo lustrzeń. <laughs> Mówiłem, że ananasa nie tykają? A jednak tak. Ten wziął na ananasa, na pop-upa. Och, muszę przyznać, że kulki Mariusza robią tu rzeźnię. <laughs> 5 karpi niecałą dobę z dzikiego jeziora. Ha! Jestem sam zaskoczony, że tak dobrze biorą. I ten wziął z mocno nęconego miejsca, które nęciłem bardzo mocno wczoraj. Więc wchodzą. Dokładnie teraz wchodzą w tą zanętę. Przez noc była cisza na tych wędkach. Karpie padały z wędki na otwartej wodzie, a ta jest przy wysepce na płyciźnie. Jest. Jak to bywa w życiu, ma się czasami pecha. Ja miałem takiego pecha, że padła mi bateria w kamerze. <laughs> Ale trzeba wam pokazać te kulki, tak jak mówiłem. Gielem. Zielone kuleczki.
O, wypadła jedna. Dodawałem do tego sztucznej kukurydzy, też takiej jaskrawo zielonej. No i to zrobiło fajny wynik. Jeszcze nie ma nawet naklejki producenta oficjalnej, bo dostałem te kulki do testów. Drugie to już widzieliście też, truskawka. Mam tutaj w większym wiaderku. Dodawałem do tego pop-upa różowego. Na następnych zasiadkach będę jeszcze testował ochotkę i słodką śmietankę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że przyniesie taki efekt jak podczas tej zasiadki. Jeziorko naprawdę fajne i będę na pewno tam jeździł, z tym, że prawdopodobnie rzadziej niż zwykle, bo zmieniłem pracę i teraz niestety mam mniej wolnego. Siłą rzeczy będę jeździł też rzadziej na ryby, ale jak już pojadę, to na pewno zobaczycie efekty tego wyjazdu. Także życzę Wam wspaniałego wędkarskiego lata, no i trzymajcie się. Do następnego.